Czarnków Trzcianka.
Budowa placu zabaw w Górze nad Notecią, budowa wielofunkcyjnego boiska w miejscowości Romanowo Górne i kompleksu sportowo-rekreacyjnego przy boisku sportowym w Zofijowie. Oto niektóre z inwestycji zrealizowanych na terenie gminy Czarnków. Zadania inwestycyjne gmina realizuje w ramach działania Odnowa i Rozwój Wsi, Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Przy okazji realizacji działań zwiększyła się aktywizacja społeczna, podkreśla wójt gminy Czarnków Bolesław Chwarścianek.
Tutaj akurat w tym miejscu są, były realizowane dwa projekty. Jeden dotyczył budowy szatni dla sportowców, takiej wielofunkcyjnej, a drugi dotyczył boiska, nomen omen też wielofunkcyjnego, które służy do gry i w siatkówkę, i w tenisa, i tutaj obok też jest do, boisko do piłki plażowej.
W Zofijowie powstał kompleks sportowo-rekreacyjny. Miłośnicy aktywnego wypoczynku będą mogli skorzystać z boiska do siatkówki, koszykówki, piłki nożnej i tenisa ziemnego.
Mamy tutaj drużynę sportowo-rekreacyjną, Gryf, <laughs> drużynę sportową Gryf Zofijowo, gdzie się odbywają cyklicznie mecze. Także jesteśmy dumni, że tu powstał taki obiekt i, i powstało tutaj to kort do tenisa, do, do siatkówki i naprawdę ludzie z tego korzystają. Przyjeżdżają sobie rodzinnie, tu rozgrywają jakieś rozgrywki, czy w piłkę plażową młodzież gra.
Staramy się jak najczęściej, zwłaszcza teraz, kiedy jest kort, a to taka nowość, to trochę ciężko znaleźć miejsce, szczególnie wieczorami. Także osób nie brakuje, tylko no, trzeba niekiedy wyciągać na siłę. <laughs> Jesteśmy bardzo dumni z tego, że powstaje coraz więcej nowych obiektów, no bo jak już wspomniałam wcześniej, możemy się rozwijać, możemy poznawać sobie jakby te swoje ukryte talenty. No i to jednak wzbogaca nas, jakby nie patrzeć, no, w różnych aspektach. Niekiedy to chodzi o czy poprawienie dobrej figury, czy, no, czy nie wiem, jakąś kondycję sobie wyrobić.
Kompleks sportowy to nie jedyna inwestycja zrealizowana na terenie gminy Czarnków. W miejscowości Góra nad Notecią powstał plac zabaw, a w Średnicy rozbudowano świetlicę wiejską.
Trzeba powiedzieć też, że gmina jest dosyć duża terytorialnie, ma dużo miejscowości, stąd też taka była potrzeba. Te projekty są też różnorodne. One tu akurat mamy do czynienia z taką bazą sportowo-rekreacyjną, natomiast budowaliśmy, remontowaliśmy też świetlice wiejskie, sale wiejskie, niekiedy od nowa, ścieżki pieszo-rowerowe i dużo placów zabaw.
W Romanowie Górnym zbudowano wielofunkcyjne boisko. Inicjatorkami projektu były Natalia Just i Magdalena Walkowiak, założycielki grupy Odnowa Wsi.
Miałyśmy pomysł i chciałyśmy go zrealizować, więc założyłyśmy grupę Odnowy Wsi. Grupa Odnowy Wsi została założona w przeciągu tygodnia, sam projekt został napisany w przeciągu dwóch tygodni. Złożyłyśmy i po długich oczekiwaniach okazało się, że, że się udało i dzięki czemu właśnie stoimy na tym boisku w Romanowie i Myślę, że cieszy się dużą popularnością.
Wkrótce realizowany będzie kolejny konkurs z serii Pięknieje Wielkopolska Wieś.
Będziemy dalej tutaj kontynuować pracę, będziemy skarpę umacniać, będziemy robić trybuny, będą elementy siłowni na powietrzu, element placu zabaw i taki domek do, do wypoczynku.
Działania realizowane na terenie powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego wspierają lokalne firmy.
Nie tylko firma Wiabut, ale także z terenu Romanowa Górnego firma Komat należąca do pana Mieczysława Kozłowskiego i firma Sztejko z Czarnkowa wspierają różne inicjatywy na terenie wsi Romanowo Górne, Walkowi, Walkowic i innych miejscowości na terenie gminy Czarnków.
Inwestycje pokazują podejmowaną aktywność społeczną, chęć do działania i rozwijania lokalnych społeczności.